Cześć.
Cześć.
Cieszę się, że spotykamy się ponownie. Z naszego poprzedniego spotkania wywnioskowałam, że klasa pierwsza lub druga ochrony przed łukiem elektrycznym dla środka ochrony indywidualnej jest tak naprawdę wynikiem badania BoxTest.
Dokładnie, ale pamiętaj, że stwierdzenie, że środek ochrony indywidualnej stanowi ochronę przed łukiem elektrycznym, jest określeniem powszechnym, trochę za ogólnym.
Mhm.
Osłona twarzy, czyli jeden ze środków ochrony indywidualnej, chroni przed zagrożeniami termicznymi spowodowanymi działaniem łuku elektrycznego.
Jasne.
Dlatego w badaniach posługujemy się pomiarem przyrostu temperatury.
Okej, a jakbyśmy zrobili krok w tył i wrócili do samej definicji łuku elektrycznego. Czym jest sam łuk elektryczny?
Czy łuk elektryczny to jest ciągłe wyładowanie elektryczne prądu o wysokim natężeniu, przechodzące przez przestrzeń powietrzną między przewodnikami.
Mhm.
Jeśli łuk jest kontrolowany, nie jest niebezpieczny i jest często stosowany na przykład w technice spawalniczej, w syntezie chemicznej i w hutnictwie.
Jasne. Jednak mimo wszystko w pracach pod napięciem rozumiem, że nie jest to pożądane zjawisko, dlatego musimy stosować środki ochrony indywidualnej, żeby się ochronić przed tym łukiem.
Dokładnie tak. Pojawienie się łuku w instalacjach elektrycznych jest następstwem awarii lub błędu popełnionego przez człowieka. Jest to zjawisko, którego nie kontrolujemy i w zależności od wartości jego energii może dokonać wielu zniszczeń w instalacjach i urządzeniach. I jeżeli w pobliżu władowania jest człowiek, to zagrożone jest jego zdrowie i życie.
Jasne. A mógłbyś scharakteryzować samo zjawisko łuku elektrycznego? Podczas badania BoxTest mówiłeś mi, że przy wyładowaniu uszkodzeniu ulegają elektrody.
Jak już wiesz, w próbie BoxTest dwie elektrody łączymy drutem miedzianym o średnicy około pół milimetra. W chwili załączenia napięcia w układzie powstaje prąd zwarciowy. Błyskawicznie zostaje stopiony drut miedziany, a powietrze między elektrodami ulega jonizacji i zamienia się w strumień plazmy o bardzo wysokiej temperaturze. Co jest nośnikiem prądu elektrycznego?
Elektrony.
Tak, w metalach, a w gazach nie tylko elektrony, ale i jeszcze jony. Plazma to jest materia, która składa się w znacznej części z cząstek naładowanych elektrycznie, czyli elektronów i jonów. I to one są teraz nośnikami naszego prądu. Łuk nie ogranicza się tylko do przestrzeni między elektrodami, lecz wydłuża się pod działaniem siły powstałej od własnego pola elektromagnetycznego.
Dodatkowo łuk wytwarza falę ciśnieniową, która gwałtownie nagrzewa powietrze. Powstaje wysoka temperatura, która uwalnia z elektrod roztopione cząstki metali i powoduje ich częściowe stopienie.
Jasne. I jakiego rzędu to jest temperatura?
Temperatura plazmy zależna jest od natężenia prądu, rodzaju elektrod, rodzaju i ciśnienia gazu. W naszym przypadku jest to kilka tysięcy stopni Kelwina.
To mi wiele wyjaśniło. A dlaczego w zasadzie hełmy, osłony, rękawice, czyli to, co nas chroni, nazywamy środkami ochrony indywidualnej?
Obecnie obowiązującym aktem prawnym dotyczącym środków ochrony indywidualnej jest rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady nr 425 z 2016 roku w sprawie środków ochrony indywidualnej. Zgodnie z zawartą w nim definicją, środki ochrony indywidualnej oznaczają środki zaprojektowane i wyprodukowane do noszenia i trzymania przez osobę w celu ochrony przed jednym lub większą ilością zagrożeń dla zdrowia lub bezpieczeństwa tej osoby.
Między innymi na przykład łukiem elektrycznym.
Dokładnie.
Okej, a ma to jakiś związek ze znakiem CE?
Tak, rozporządzenie określa m.in. zasady umieszczania oznakowania CE na środkach ochrony indywidualnej. Znak CE jest skrótem od francuskich słów oznaczających zgodność europejską. Umieszczenie znaku CE na wyrobie jest deklaracją producenta, że oznakowany produkt spełnia zasadnicze wymagania dyrektyw nowego podejścia lub rozporządzeń związanych z procesem oceny zgodności. Co ważne, znak CE to nie jest certyfikat europejski czy certyfikat CE. Ponadto dyrektywy i rozporządzenia zawierają grafikę ukazującą dokładne proporcje oznakowania CE.
Okej, czy dobrze rozumiem, że znak CE musi mieć konkretną wielkość?
Dokładnie. Pozwala to po prostu na odróżnienie tego znaku, który jest łudząco podobny do innych oznakowań stosowanych przez innych producentów, na przykład China Export.
Jasne. Podsumowując nasze poprzednie spotkanie, zrozumiałam, że aby wynik badania BoxTest był pozytywny, odczyty z kalorymetrów muszą być poniżej krzywej sztoli, tak jak tutaj.
Dokładnie. Odczyty ze wszystkich czterech kalorymetrów.
Czy dobrze rozumiem? W praktyce oznacza to, że operator nie dozna oparzenia drugiego stopnia.
Tak, to my jeszcze możemy dodać, że osoba chroniona przed taką osłonę może dodać najwyżej oparzenia pierwszego stopnia, które cechuje się zaczerwienieniem skóry, jak przy zbyt silnym opalaniu się, które nie jest zagrożeniem dla zdrowia i życia.
Jasne, no nie brzmi to tak niebezpiecznie jak oparzenia drugiego stopnia. Podczas opisywania stanowiska BoxTest rozmawialiśmy jeszcze o wartości 4 kA.
Energia elektryczna jest dostarczana do elektrod z układu umożliwiającego jej regulację. Należy tak ustawić układ zasilający, aby spodziewana wartość prądu zwarciowego wynosiła 4 kA.
A dlaczego akurat 4 kA?
Bo to umożliwi uzyskanie odpowiedniej energii łuku. W tym przypadku energia wynosi 178 kJ.
Dla klasy pierwszej.
Dla klasy pierwszej.
Mhm.
Dla klasy drugiej jest oczywiście odpowiednio wyższa.
I ile wynosi?
Dwa razy więcej, około 300-300 kilkudziesięciu kJ.
Okej, no nawet ponad 2 razy więcej.
Przeanalizujmy sobie wykres niebieski. To jest odczyt z nosa i ust.
Mhm.
Maksymalny przyrost temperatury to jest 8 stopni Kelwina. A energia wyładowania, czyli energia docierająca do kalorymetrów za osłoną, jest 44 kJ na metr kwadratowy. Proszę bardzo, 40, tu gdzieś około 44. To jest maksymalna wartość energii, która dotarła do tego kalorymetru.
Okej. Podejrzewam, że większość z nas będzie miało problem z jednostką kilodżula na metr kwadratowy. Możesz troszeczkę pomóc zwizualizować na tą jednostkę, żebyśmy lepiej zrozumieli, co opisuje ta wartość.
Kilojoule jest to jednostka energii cieplnej.
Mhm.
Metr kwadratowy jednostka powierzchni. Czyli to jest ilość energii cieplnej docierającej do określonej powierzchni.
Konkretnej powierzchni. Okej, już rozumiem. A możesz powiedzieć mi nieco więcej o tym drugim badaniu, o tym z kaloriami?
Tak, to badanie zwane jest potocznie Open Arc. Wykonywane jest na podstawie amerykańskiego standardu ASTM F2178. Nie mamy jeszcze fizycznie takiego stanowiska, dlatego przedstawię Ci go na podstawie elementów wykorzystywanych do badania metodą BoxTest.
Mhm. Okej.
Zasilanie jest dołączane do, podobnie jak w BoxTeście, do dwóch elektrod.
Mhm.
Pamiętasz, jakie były elektrody w BoxTeście?
Aluminiowa i miedziana.
W Open Arc obydwie elektrody są stalowe.
Okej.
Pamiętasz odległość między elektrodami umieszczonymi w pudełku w BoxTeście?
No wydaje mi się, że była nieco mniejsza i mówiłeś chyba o 30 milimetrach.
Tak, tutaj jest 12 cali, czyli 305 mm, czyli dziesięciokrotnie większa ta odległość.
Więcej.
Natomiast drut łączący elektrody jest taki sam. Drut miedziany o średnicy około pół milimetra. Teraz przejdźmy do makiety głowy.
Mhm.
Makieta głowy wygląda identycznie, z tym, że w Open Arcu jest umieszczona na manekinie, na korpusie.
Okej. Okej.
I tu jeszcze dodatkowo umieszczone są po bokach dwa kalorymetry.
Poza osłoną?
Poza osłoną, dokładnie, w odpowiedniej odległości od makiety. Następna różnica, tu mamy dwie lub trzy, opcjonalnie trzy makiety z czterema kalorymetrami i dodatkowo 6 lub 4 kalorymetry umieszczone z boku, poza osłoną.
Poza osłoną. Mhm.
W box teście prąd zwarciowy ustawimy 4 kA dla klasy
Pierwszej.
A, dla klasy drugiej.
7 kiloamperów.
W Open Arcu ta wartość jest regulowana od 4 do 20 kA.
Mhm.
Natomiast czas trwania łuku w box teście ile wynosił?
O ile dobrze pamiętam, pół sekundy?
Pół sekundy. W tym przypadku prąd zwarciowy ustawimy na jedną określoną wartość, natomiast regulujemy czas trwania łuku od 50 milisekund do 1,5 sekundy.
Mhm. Okej, i czy dobrze rozumiem, że im dłuższy czas trwania łuku, tym większa energia dociera do kalorymetru?
Dokładnie.
Okej. Pamiętam, że w box teście wykonywaliśmy badanie na 4 próbkach. Tutaj też jest tak samo?
Nie, tutaj zgodnie z procedurą należy poddać badaniom minimum 20 próbek.
Okej, to dużo więcej.
Z tym, że dwie próbki na jeden test.
Okej, czyli robimy jakby 10 zwarć i mamy wtedy 20 lub 30 próbek.
Tak.
Jasne.
Ta tablica przedstawia wyniki jednego z testów podczas badania metodą Open Arc, wykresy z odczytu kalorymetrów i parametry łuku.
Okej.
Zwróć uwagę, że prąd łuku wynosił 8 kA, natomiast czas trwania łuku 0,8 sekundy.
Mhm. Okej.
To jest próbka A i próbka B, bo jak pamiętasz, jednocześnie badane są dwie próbki.
Dwie próbki.
Czarna krzywa to jest krzywa sztoli.
Mhm.
W próbce A wszystkie odczyty z kalorymetrów były poniżej krzywej, natomiast w próbce B dwa odczyty były powyżej.
Okej. I czy to oznacza, że ten hełm nie przeszedł badań?
Zaraz do tego przejdę.
Okej.
I jeszcze zwróć uwagę, że w próbce A, gdzie wszystko było w porządku, energia wyładowania była 34,8 kalorii, a w próbce B, gdzie krzywe były przekroczone, było tylko 39 kalorii.
Okej. Czy to oznacza, że mimo tego, że w próbce B energia łuku była niższa, to odczyty na kalorymetrach były wyższe?
Dokładnie. I teraz zaraz przejdźmy do następnej tablicy.
Okej.
I tu mamy tabelę z pomiarami badań wszystkich 22 próbek, tylko tych dwóch próbek ostatnio nie bierzemy pod uwagę, ponieważ one były dodatkowo badane z latarką i z naklejką.
Okej.
Ta kolumna przedstawia symbole próbek. Jest zawsze próbka A i próbka B, bo jak pamiętasz, jednocześnie badamy dwie próbki.
Dwie próbki.
Tu mamy wartość energii wyładowania, która dociera do osłony twarzy, mierzone w kaloriach na centymetr kwadratowy.
Mhm. Rozumiem, że to jest dokładnie ta jednostka, o której mówiliśmy wcześniej, czyli kilojoule na metr kwadratowy.
Dokładnie, kalorie zamieniane są na kilojoule czy kilojoule na kalorie, a centymetry kwadratowe na metr kwadratowy, oczywiście.
Na metr kwadratowy.
A ta kolumna informuje nas, czy odczyty z kalorymetrów przekroczyły, czy nie krzywą Sztoli. I zwróć uwagę, że przy tej próbce energia wyładowania była 37,4 kalorie i wszystkie odczyty były poniżej.
Mhm. Mhm.
A tutaj na przykład, kiedy energia była tylko 30 kalorii, odczyty były powyżej krzywej Sztoli.
Okej. Czyli jaki jest końcowy wynik tego badania?
A to teraz przejdźmy do następnej tablicy i wyjaśnimy sobie pojęcie regresji logistycznej.
Mhm.
Na osi odciętych mamy jaką wartość?
Energię wyładowania łuku?
A na osi rzędnych mamy
Prawdopodobieństwa.
tak,
Ale prawdopodobieństwa czego?
prawdopodobieństwa doznania przez użytkownika oparzeń drugiego stopnia.
Mhm.
Regresja logistyczna informuje nas, jakie jest prawdopodobieństwo wystąpienia jakiegoś zdarzenia. I to są punkty, gdzie nie została przekroczona krzywa Sztoli.
Mhm.
To są punkty, w których została przekroczona.
Okej.
I potem tworzymy na tej ich podstawie wykres regresji logistycznej. Przy niskiej energii wyładowania rzędu 27, 28, 29 kalorii na centymetr kwadratowy prawdopodobieństwo jest niskie, kilka procent.
Mhm. Bardzo niskie. Mhm.
Natomiast przy energii rzędu 40-41 kalorii prawdopodobieństwo poparzenia drugiego stopnia jest około 90%.
Mhm.
I teraz my musimy określić, przy jakiej energii wyładowania prawdopodobieństwo poparzenia drugiego stopnia wyniesie 50%.
Mhm.
Możesz to odczytać?
50%, czyli 36 kalorii.
Dokładnie.
Okej.
Co oznacza, że nasze ATPV wynosi 36 kalorii na centymetr kwadratowy. I to jest wynik dla naszej osłony.
Okej. Jakby już wiele mi wyjaśniłeś na temat Open Arcu i zaczynam już rozumieć, jaka jest różnica między kaloriami a klasami w środkach ochrony indywidualnej.
No oczywiście, cieszę się. Natomiast gdybyś miała jeszcze dodatkowe pytania, to służę oczywiście pomocą.
Dzięki.